Pokój, dobro, witajcie. Dawno mnie nie było z tej okolicy, z Babiej Góry. Babia Góra w chmurach, ale my jak zawsze jesteśmy na Beskidku, gdzie jest słońce i w naszym klasztorze, w Duchowym Spa w Koszarawie panuje słońce. Moi drodzy, jutro, 11 listopada, godzina 18, zapraszam Was na spotkanie, na Eucharystię w intencji naszej Ojczyzny i po mszy świętej zapraszam do wspólnego śpiewania hymnu narodowego na zewnątrz. Po prostu przyjdźcie. Polska, nasza ojczyzna, warta jest tego. Zapraszam Was też 21-23 listopada na Miłość w klasztorze. Rekolekcje weekendowe o miłości według księdza Piotra Pawlukiewicza. Jeszcze mamy kilka wolnych miejsc, będzie dość dużo osób, więc każdy z Was jest mile widziany. I oczywiście wystrzałowa sylwestrowa zabawa z 31 grudnia na 1 stycznia u nas w Duchowym Spa w Koszarawie Bystrej. Zapraszam Was, abyście mogli po prostu razem z nami być, świętować i przywitać Nowy Rok, jednocześnie dziękując za miniony rok. Więc gdybyście nie umieli, nie chcieli słuchać, to tylko przeczytajcie, bardzo Was proszę. Ale też dziękujemy za 1,5%. Uzyskaliśmy 11 184 zł i 59 groszy na siepomaga.pl/koszarawa.franciszkanie. Zawsze możesz nas wesprzeć. To wszystko wykorzystujemy na nasze inwestycje, na nasze remonty, na to, że możemy na przykład opłacić prąd, możemy zapłacić za ścieki, na naszą działalność statutową, co nam bardzo, moi drodzy, pomaga i po prostu Duchowe Spa jak zawsze Wam pomaga. Przybywajcie, podziwiajcie, słuchajcie tej ciszy. Dobrze Was widzieć. Jednocześnie bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście co niedzielę u nas, u Franciszkanów w kościele. Nawet się zrymowało rym warszawski. Dziękujemy Wam za modlitwy. Jeśli potrzebujesz modlitwy, napisz do nas przez stronę internetową na skrzynkę intencji. Omadlamy te intencje. Dziękujemy za wsparcie temu anonimowemu darczyńcy, który nas się pomaga, wspiera nas od pewnego czasu dość pokaźną kwotą raz na miesiąc. Dobrze, że jesteście. Dziękuję. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.